Cześć! W dzisiejszym Co ja czytam historia pszczół Mai Lunde. Historia pszczół to przede wszystkim bardzo ciekawy sposób na połączenie historii pszczół z relacjami międzyludzkimi, a szczególnie między rodzicami a ich dziećmi. Składa się z trzech opowieści, które mają miejsce w zupełnie innych czasach. Rok około 1850 i William. Historia rozpoczyna się, gdy jest on przykuty do łóżka z powodu swojej depresji. Pewnego dnia jego syn zostawia mu na półce książkę o pszczołach i on postanawia zejść z tego łóżka i zbudować najlepszy ul na świecie. Jest to jego taki motor do działania. Drugi bohater, George, jego historia rozgrywa się w czasach niemal nam współczesnych i jest on już takim poważnym hodowcą pszczół, żyje z produkcji miodu. Jego problem polega na tym, bo każdy z tych bohaterów ma jakiś problem, że nie do końca układają mu się relacje z synem. On by chciał, żeby jego syn, Tom, przejął po nim te wszystkie pszczoły i chciał to robić, prowadził rodzinną działalność, a Tom bardziej chce iść na studia, czy jest już na studiach, ale chciałby tam zostać, chciałby zostać dziennikarzem. No i George nie do końca jest przekonany, a że jest wybuchowy i porywczy, to się cały czas kłócą. Trzecia historia to historia Tao, która żyje w Chinach w 2098 roku i Chiny jest to jedno z niewielu miejsc, w których ludzie przetrwali kryzys wyginięcia pszczół. Ludzie w Chinach sami zapylają drzewa. Jest to bardzo żmudna praca, po chyba 12 albo 10 godzin dziennie, non-stop, 7 razy w tygodniu i dzieci od małego są uczone, jak się poruszać, żeby nie trwonić tego drogocennego pyłku, którym zapylają, takim pędzelkiem zapylają sobie kwiaty. Problem Tao polega na tym, że pewnego dnia coś przydarza się jej trzyletniemu synkowi i zabierają go do szpitala gdzieś na drugi koniec Chin. I ona wyrusza w podróż za nim, bo nikt oczywiście nie chce jej nic powiedzieć, co się z tym synem stało, więc ona na przekór wszystkiemu i ze wszystkich swoich oszczędności wyrusza w podróż do Pekinu zniszczonego i praktycznie opuszczonego. Tak jak już mówiłam wcześniej, z jednej strony mamy ukazane relacje między rodzicami i dziećmi, z drugiej strony mamy ukazaną historię pszczół, a z trzeciej strony mamy ukazane relacje między tymi bohaterami a pszczołami. To może bardziej to, jak pszczoły wpłynęły na ich życie. I wszystko byłoby fajnie, pomysł jest bardzo ciekawy, ale bohaterowie są tak jakby własnymi swoimi kalkami. Wszystkie te trzy sytuacje są praktycznie takie same. Rodzic, który jest uparty, egoistyczny, łatwo wpadający w złość, strasznie nerwowy i dziecko, z którym on się nie potrafi porozumieć. W pewnych momentach aż było to takie trochę nierealistyczne. Mówię, no dorośli nie mogą być aż tak uparci. <laughs> Chociaż wiem, że się zdarza. I to, co łączy jeszcze tych trzech bohaterów, to to, że każdy z nich ma jakiś wewnętrzny problem ze sobą i każdy z nich czuje się niezrozumiany przez swoich najbliższych i ma problemy z wyrażaniem własnych uczuć. Bardzo fajnie natomiast zostały pokazane te dwa pozostałe aspekty, czyli historia pszczół i relacje pszczoły-ludzie, pszczoły-bohaterowie. Historia pszczół. W tych fragmentach dotyczących Williama, czyli najstarszej postaci, mamy pokazane, jak rozwijały się badania nad ulami, jak ludzie próbowali ulepszyć te ule, żeby pszczoły się lepiej hodowało i jak właściwie był to taki nowy temat i można było różne nowe rzeczy jeszcze w nim odkrywać. Drugi czas, czyli ten nam współczesny, pokazuje, jak wygląda od zaplecza hodowla pszczół, że można hodować pszczoły nie tylko na miód, ale też jeździć po kraju i zapylać sady innym hodowcom. No i przede wszystkim pokazuje ten czas, kiedy po raz pierwszy pojawił się ten syndrom, który już znamy, wymierania pszczół, że one nie trafiają do ula i nagle ule robią się puste. No i u Tao pokazana jest ta przyszłość bez pszczół i to, jak bardzo one są potrzebne. Jeżeli chodzi o relacje ludzie-pszczoły, to mamy pokazane, jak bardzo na Williama działało to, że on, ta chęć odkrywania, ta chęć zbudowania czegoś nowego, opatentowania tego ula, który sobie zbuduje i żeby to on coś w końcu odkrył. U George'a mamy pokazane to, jak taki hodowca jest związany ze swoimi pszczołami i co się dzieje w momencie, kiedy nie wszystko idzie zgodnie z jego myślą. A u Tao mamy pokazane, <laughs> jak bardzo człowiek jest zależny od pszczół i Tao też w pewnym sensie. Też nie będę zdradzać. To, co jeszcze może nie grać, to język, bo jest on prosty, bardzo prosty, ale w pewnych momentach coś nie gra na poziomie tłumaczenia. Wydaje mi się, że coś... Czytamy, czytamy, nagle nam coś zazgrzyta, ale tak jak mówię, wydaje mi się, że to jest coś nie tak z tłumaczeniem w pewnych momentach. Poza tym jest taki dosyć prosty, że łatwo się czyta, łatwo i przyjemnie. I szybko. Co do tej szybkości, to też spotkałam się z opiniami, że książka jest nudna i jest o niczym i toczy się bardzo powoli. No nie jest to książka, w której akcja goni akcję, jest to książka o ludziach, o takich zwyczajnym ich życiu. Więc no nie ma się coś spodziewać wartkiej akcji, ale czyta się to przyjemnie, jeżeli lubicie takie troszkę socjologiczne, trochę psychologiczne podejście, to jak najbardziej. Fajne. Poza tym też szybko się czyta, bo jak na objętość książki to tekstu naprawdę jest niewiele. Duże marginesy, mało na stronie, <laughs> więc kartki lecą bardzo szybko. Książka jest fajna, to jest to bardzo ciekawy pomysł przede wszystkim, ale mam wrażenie, że szum wokół niej był za duży.
Że za dużo oczekiwano po tej książce. Na pewno nie jest ona arcydziełem, tak jak to się określało, ale jest bardzo fajna. Jest fajna, można przeczytać, ale szum za duży. <laughs> Polecam Wam tą książkę, bo przeczytacie ją bardzo szybko. To się tylko wydaje, że ona jest taka gruba, że ona jest gruba, <laughs> ale naprawdę na stronie jest mało, więc bardzo szybko się ją czyta i jest ciekawa. Mówi nam trochę o pszczołach, a powinniśmy o tym wiedzieć, bo temat jest jak najbardziej na czasie. Na dzisiaj to wszystko. Zapraszam Was na Facebooka, Instagrama, subskrybujcie mój kanał. Dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.